Ziemi włoskiej do Polski za swoim przewodem złączył się z narodem.
Jeżeli mamy mówić o pogodzie, wyłączam kamerę. Pogoda jest niezależna od wójta i od polityków. Pogoda była piękna, ale liczy się pomysł.
No tak, przyznam szczerze, że e, wpadłam na ten pomysł dwa tygodnie temu i uważałam, że niezwykły moment, niezwykła rocznica, niezwykły czas powinny być uczczone w jakimś wyjątkowym miejscu. I dla mnie tym jedynym wyjątkowym miejscem było Grodzisko w Stradowie i sam Stradów jako prastara stolica, jako miejsce, gdzie wcześniej...
Dobrze, nie mówmy o historii. Dwa dni temu rozmawialiśmy, trzy dni temu i miałaś potworne rozterki.
Tak, tak jest. Miałam. Miałam rozterki. Obawiałam się o frekwencję, o bezpieczeństwo mieszkańców, bo wiedziałam, że na tę imprezę chcą się wybrać również seniorzy, ludzie starsi.
Chodziło ci o bezpieczeństwo.
No nie musimy tutaj ukrywać, że sprawność fizyczna ich jest nieco mniejsza, prawda? I bałam się, czy to wszystko będzie bezpieczne, ale dzisiaj jestem przeszczęśliwa.
Powiedz mi jedną rzecz.
Udało się.
Spodziewałaś się takiej frekwencji? Szczerze.
Marzyłam o takiej frekwencji, ale się nie spodziewałam, że będzie ona taka.
Antek Kocela zadzwonił do ciebie za dwadzieścia yy, dwunasta i powiedział, niech się ludzie przesuną w prawo, bo idzie tłum.
Bardzo dużo ludzi, bo idzie pielgrzymka.
Pielgrzymka.
Tak, byłam przeszczęśliwa, bo sądziłam, że ta frekwencja będzie tylko tak na poziomie stu, może stu pięćdziesięciu osób. Okazało się, że myślę, że jest blisko czterysta co najmniej, a może i więcej, bo tego nie jesteśmy w stanie policzyć.
Tak, bardzo dużo.
Impreza przepiękna, a ja jestem bardzo szczęśliwa.
Powiedzmy sobie, powiedzmy sobie szczerze jedną rzecz. Ten moment na Grodzisku to tak jak uroczystość na Wawelu.
O tak, o tak,
To wyjątkowe miejsce. Ty tego nie wiesz, ale ja przypomnę. Kiedy wchodziliśmy do Unii dwadzieścia parę lat temu, dzieci ze Stradowa właśnie Odę do radości śpiewały na Grodzisku.
na Grodzisku.
O dwunastej, dokładnie tego dnia.
No właśnie.
Teraz jest kolejna impreza o, no dla mnie szokującej, szokującym rozmachu, piękna. Dzięki śliczne.
Dziękuję, jestem bardzo szczęśliwa. Dziękuję ślicznie.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zabiorę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zabiorę się.
Zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca dzieła, tak bierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za swoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład, to nam warte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak pragnieci do Poznania poszedł za Boże, dla ojczyzny dla kochania wróci się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim
Złączył się z narodem. Ojciec dla swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno, ponad nasi biła pany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Dadzą mi konika cisowego, dadzą mi konika cisowego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi buciki z ostrogami, dadzą mi buciki z ostrogami i siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami. I siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami. Pójdziemy z Okopów na bagnety. Pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukłuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty.
Ale wiem, że jest najmłodsza uczestniczka tego wspólnego śpiewania hymnu i naszej mszy świętej. Jest to dziewczynka półroczne maleństwo państwa Wróblów z Koryta. Wszystkim państwu za wspólne świętowanie z całego serca dziękuję.
Szymek.
Jak masz na imię?
Jak masz na imię?
Jak masz na imię?
A ty jak masz na imię?
Julia.
Julia. Świetnie.